Dzień dobry Państwu. Z samego rana zawiozłem wnuczka, jadę na Górki Szymona. Do szkoły wszystko, samochody, korki na ulicach, już tego nie filmowałem. Bo dosłownie nawrotki się zrobiło towarzystwo. Trzeba będzie coś pomyśleć z tym. Jednak, no na co czekać, no. Skrzyżowanie jest głupie, ale jest zasada skrzyżowania prawej ręki. Mam pojazd prawej, no, muszę go puścić, a ono się zastanawia, czy ma jechać. Tu niby nie wolno, bo to tam kiedyś była akcja, ale z rana na pół godziny to mi nic. Szanowni Państwo, jedziemy. Idziemy na spacerek. Ekipa się ruszyła, sprzątająca, coś robiąca. O, tu deszcz był, jakieś ślady, bo przecież niby deszcz był na tym, ale wyschło wszystko, no a tutaj nie.
Coś robią radomiaki. Kostka zrodzeniowa. Z Radomia. O, szanowni Państwo, mamy akurat widok ładny, bo kaczki są. Proszę bardzo. Ładnie to wygląda. Dziury robią. Bytki zarabiają. Prace zlecone przez gminę. Nowa nawierzchnia. Ja wiem, czy to na dużo pomoże. Asfalt jakby wywalił, to by było tak, a to jest gówno. To jest tylko ładowanie pieniędzy na darmo.
No ale tak, Platforma ma gdzie wywalić pieniądze. A później za co innego macie. Wszędzie piasek nowy. I co to da? Nic to nie da. Portki mi opadają znowuż. Kurczę pieczony. Ktoś tam idzie na spacerze sobie. Dla mnie to jest wydanie niepotrzebnie pieniędzy, ale ponoć mądrzejsi są fachowcy w gminie. Bo jeszcze ja wiem, może jakby z cementem trochę to było, no to wtedy co innego pewnie. <coughs> Ale to jest moje. Jak to się mówi. W każdym razie już widać. Ludzie po tym chodzą, patrzcie, dołki są. No w ogóle. Psy, ślady. O, widać, duże zwierzęta. O. Na to zostały wywalone pieniądze. Podatników zresztą. O, tam jest kaczucha. Jedna druga.
Кстати, Таня, моя подружка з роботи, це у неї в племянниці свадьба була.
Dawno nie byłem. Szanowni Państwo, jakoś tak się złożyło. Proszę się nie wystraszyć. Nie golę się tak. Tydzień albo więcej, później znów się ogolę, znów jest tak. Ech, ten się. O, tam w oddali widzę małe kaczuszki. Na pewno. Chyba że to tak coś tam było z daleka. Jakieś glony. Ale nie. Chociaż podejdziemy bliżej. Woda na tym samym poziomie się trzyma, widzę.
Ładnie te opary nad wodą wyglądają, nie wiem, czy zauważyliście. O, tu jest kaczucha. Proszę bardzo. Mi się wydawało, a to zielsko jest. W zależności jak patrzysz i w trawie to zielsko, patrzcie, tak się ugina, etc., nie? Z daleka mi się wydawało, że jakieś małe kaczki, no. Ale tego zielska jest. Naprawdę. Muszę zrobić małe, małe coś takiego. Przyszło mi na pomysł, ale innego wyjścia nie ma. Położę na chwileczkę komórkę. No tak, żebym, powiedzmy, niby ja widzieć. Muszę sobie, szanowni <laughs> państwo, spodnie podciągnąć i bo mi naprawdę opadały. Widzę, że te boczne takie ściągacze to nic nie daje. One z powrotem wracają. Ale dobra, chociaż na chwilę. A dlaczego wracają, to tego nie wiem. Pewnie są wyrobione. No i chwila, moment, bo podciągnę je znowuż. Czy jakieś poprosić? Znaczy w Polsce nie widziałem. Są takie, że tak powiem,